Konsternację wśród radnych wzbudził przedstawiony podczas ostatniej sesji prezydencki projekt uchwały w sprawie przyjęcia deklaracji dotyczącej dofinansowania z budżetu miasta Miejskiego Klubu Sportowego Sandecja. W lakonicznym uzasadnieniu uchwały można było przeczytać, że aby utrzymać klub na dotychczasowym poziomie, konieczne jest podejmowanie działań mających na celu co najmniej utrzymanie wsparcia finansowego ze środków budżetowych.
Moją intencją jest wysłanie sygnału do całego środowiska, także do kibiców, także do mieszkańców Nowego Sącza, jakie są intencje miasta, czyli zarówno prezydenta, jak i Rady Miasta na temat klubu. I ja wyrażam to w sposób bardzo, bardzo jasny, że Sandecja zawsze będzie głęboko w moim sercu i zawsze będę jej pomagał.
Jaki cel ma składanie takich deklaracji, skoro już przy powołaniu spółki akcyjnej miasto zobowiązało się do finansowania Sandecji, pytał radny Józef Hojnor.
No więc dobrze sobie przypominać, że ktoś kogoś kocha, obchodzić rocznicę ślubu, dobrze nie mieć zaliczonych kilka zdrad małżeńskich, to naprawdę są fajne rzeczy, ale my musimy, proszę Państwa, na twardych dokumentach bazować.
No, pan prezydent Ludomir Handzel przedstawił w tym dokumencie projektu uchwały wspaniały prezent radnym, bo wyjątkowo możemy głosować nad dokumentem, który w zasadzie w tej chwili w ogóle nie skutkuje finansowo. Możemy okazywać miłość Sandecji, bo to jest dobra okazja. Więc rzeczywiście, panie prezydencie, fajnie, bo to nie jest uchwała, w której coś komuś zabieramy, powodujemy, skutkujemy tym, że będą podwyżki, więc też się Radzie Miasta należą takie uchwały. Więc rzeczywiście, no któż by tu był przeciwko Sandecji?
Nie rozumiemy sensu tej uchwały, mówił z kolei radny Michał Kądziołka.
Ponieważ wcześniej podejmowanie tego typu uchwał nie było potrzebne, żebyśmy realnie mogli poprzez przekazanie konkretnej kwoty pieniędzy Sandecję wspierać. Bardziej opowiadamy się jednak za stosowaniem do pewnego przysłowia nie słowa, lecz czyny, bo na razie ta uchwała to są tylko i wyłącznie słowa, żadne czyny za tą uchwałą nie idą.
Padła także propozycja zorganizowania sesji poświęconej w całości sytuacji finansowej Sandecji.
Debata o ewentualnej pomocy Sandecji, ewentualna pomoc Sandecji będzie dopiero wtedy, jak pan prezydent zaoszczędzi pieniądze i to już jest robota pana prezydenta tak naprawdę, pewnie i ciężka, żeby wygospodarować te miliony, żebyśmy mogli przekazać na funkcjonowanie spółki Sandecja.
Takie informacje jak plan sportowy na ten sezon, plan finansowy, proszę Państwa, żeby tam pojawiły się, proszę Państwa, informacje dotyczące właśnie uposażeń piłkarzy, bo nie ma co ukrywać, że sprawa chyba tego tylko i wyłącznie dotyczy, po to, żebyśmy mogli osądzić, proszę Państwa, czy wydatkowane środki z budżetu miasta w takich kwotach są adekwatne do efektu.
Jednocześnie przedstawiciele wszystkich klubów w Radzie Miasta zadeklarowali chęć finansowego wspierania klubu Sandecja.